Pierwsze tankowanie. Cena też odpowiednia. dziesięć, dziesięć jedenaście litrów na dwieście kilometrów, czyli spalanie całkiem przyzwoicie. Trochę ponad pięć litrów. A pogoda jest okrutna dzisiaj. Straszny, straszny wiatr. Strasznie rzuca po drodze i robi się okropnie zimno. Pomimo, że jest teraz dwadzieścia stopni na termometrze, to w czasie jazdy odczuwalne jest jakieś piętnaście. Zamykam wentylację. No tak jak mówiłem, zmarzłem. Wiatr silny. I coś do jedzenia, jakieś croissanty. I lecimy dalej. W stronę słońca. Przy-, przydałoby się tym razem. Tak? No praktyczna ta wentylacja, te okienka. O, może będzie trochę cieplej. Zobaczymy. A my mamy o, ona la petit déjeuner.
Mamé. Mamé.
Mamy.
Mamé.
Mamy.
<laughs> On a.
Ona. Ona petit déjeuner.
Allez. Bon appétit, chérie.
Merci. On commence avec euh, pain au chocolat.
Hmm.
Hmm? C'est bon ça. A na słońcu?
Słońce.
Regarde, au soleil, il fait trente.
Oui, bien sûr.
Au soleil.
C'est pas vrai. Bah non.
<laughs>
Ressenti, euh, ressenti euh, dix-huit. Ressenti euh, quinze.
A, a w rzeczywistości, oui, że są <laughs> quinze. Znowu tankowanie. Jest piętnasta czterdzieści, dwadzieścia siedem stopni. Trochę wieje znowu, ale już jest dużo, dużo cieplej w czasie drogi. Najpierw trzeba poluzować torbę, ten tank bag, żeby dostać się w ogóle do, do zbiornika. Teraz trzeba wydobyć kartę.
Ciekawy jestem, ile wejdzie. Mam na liczniku dwieście dwadzieścia osiem kilometrów. Do pełna. Wlazło dziesięć litrów. Dobre spalanie. Można skasować, wyzerować licznik dzienny. I wszystko.
Kolejny seria z poranków. Kemping w Vinson. I poranek powitał nas orzeźwiającym chłodem. dziewięć stopni, nie ma co się dziwić, a tak naprawdę jeszcze jesteśmy nie w górach. Góry się zaczynają dopiero tam. Nic nie chce schnąć, jest godzina prawie, która jest godzina? Dziewiąta dochodzi i dziewięć stopni. Więc rzeźko. Pora zrobić coś ciepłego do wypicia i, i złapać odrobinę słońca po drugiej stronie jeziora. À côté de lac, il y a plein de soleil. Ici, pas trop. Ça va?
Oui, j'ai froid.
Je froid, zimno. Moi aussi, je froid. Gdzie jesteśmy? Pod palmami, można by było prawie powiedzieć. Ale to nie Korsyka. Tak to wygląda. Tam jest zapora. Bo tutaj jest też e, no, zapora. I to jest sztuczne takie jeziorko zrobione. Spokój, cisza, koniec, koniec sezonu. Dosłownie, zaraz. A my w te góry będziemy dopiero jechać. I skoro tutaj o poranku robi się osiem dziewięć stopni, a jestem spuchnięty, zaspany, to trzeba będzie zakładać grubą piżamę e, tam dalej. Na razie to się dygotałem z zimna nad ranem. A pewnie w ciągu dnia po dwunastej będę otwierał wszystkie wentylacje w kombinezonie. O, teraz można żyć, nie ma dzieciaków na kempingu. Kultura, cisza, tylko psy jakieś szczekają. Z serii Gdzie jest Wally? Ta-ta-tam. Dobrze, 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 rośnij. jedenaście stopni, temperaturka sobie już rośnie.
Oglądam stan opon mitasków, bo no już o, tutaj prawie dziura była. Kamień się wbił przed wyjazdem. No tak trochę ta guma już pęka. Myślę, że po tym objeździe przez te Pireneje będą do wymiany. Zobaczymy.
Tak, <clears throat> ładowanie wszystkich gratów. Jeziorko, Vincent. Jesteśmy w Vincent. I, i ciekawostka, bo rano jak, rano jak się obudziliśmy, było osiem stopni. Temperatura sobie rośnie już. To dobrze. Ale pranie nic tam nie wyschło. Twarz też jakaś spuchnięta. Trzeba założyć piżamę, bo spanie bez piżamy skończyło się szczękaniem zębami. Więc jutro, dzisiaj wieczorem piżama obowiązkowo. Maszyna jedzie, jedzie. Co prawda jakieś śrubki się odkręciły, jedna śrubka się odkręciła w czasie drogi, ale tak sto, sto dziesięć, dziewięćdziesiąt. Tak, na razie autostradki zaraz się skończą. Tam już się zaczynają Pireneje, tam są góry. A my jesteśmy jeszcze nie w górach, jesteśmy u stóp. A taka temperatura w nocy już spada, osiem stopni, siedem może było. Ah, ça va mieux au soleil. Ah. Merci.
Et moi, j'ai pas goûté parce que c'est trop chaud.
Merci. No, c'est trop chaud. Dobra kawa z rana. Dobrze, bo temperatura już na kempingu rośnie. Chowam wszyst-, chowamy wszystkie rzeczy dookoła. Wszystko, no wiadomo, tropik w namiocie jest mokry, musi troszeczkę wyschnąć. Więc y, teoretycznie w takich warunkach raczej niemożliwy jest zjazd, zebranie się z samego rana o świcie. Już jest dziesiąta, na około jedenastej jak wyjedziemy, będzie całkiem, całkiem nieźle. A odnośnie kasku, GoPro już zaczepione, e, pomimo że nowy kask i, i praktycznie e, testuję, znaczy testuję, nie testuję, tylko po prostu wiadomo jak to z nowymi rzeczami jest, tak samo jak i kombinezon. E, już się przyzwyczaiłem. E, jazda w goglach przyciemnianych jest e, fajna, duża wentylacja, to na pewno jest lekki, ale daszek i silne wiatry boczne powodują, że tą głową naprawdę potrafi czasem gdzieś tam e, rzucić na bok, ale rozmiar jest tak dobrany, że właśnie nie lata mi kask na głowie, tylko z całą głową próbuję mi obracać. Żegnamy Vincent. Au revoir Vincent, à prochaine fois. Sortie, wyjazd. Jest godzina jedenasta, dziewiętnaście stopni. Kierunek Hiszpania. Cool.
Benziniera, benziniera.
Benzine.
Station service. A, ładnie.
C'est le benzine.
Ładnie tutaj. Jest ładnie.
Ładnie.
Ładnie. Bonjour. Idziemy coś zjeść. Pireneje hiszpańskie. Restauracja. Można coś spróbować. Coś zjeść, małe piwko. Za, za pięć minut otwierają kuchnię, la cuisine. Ale jest ładnie, cicho i spokojnie i różnica właśnie kulturowa, że dużo później, dużo później otwierają, e, podają jedzenie. Była próba piwa hiszpańskiego, Estrella. A tu es content? <laughs> Ah oui, bah oui, oui.
Ah bah oui, une bière, une bière et ça repart.
Tu as normal, euh, smoke, ya petit, ça.
Non, c'est toi qui... Toi, t'as une normale, moi j'ai une grande. Ah non. Ah oui, j'ai dit, j'ai dit petite.
Petit, petit.
J'ai demandé petite et l'autre un peu plus grande, más grande.
Ah ouais. Non, pour moi ça va, ça suffit.
Et, et elle m'a donné une petite, comme ça.
Wystarczy, wystarczy mi małe, bo przecież prowadzę tylko do smaku.
Mais ouais.
Piwo jest, jak to, jak to się nazywa, artisanal, e, miejscowe, wyrabiane, bez konserwantów i tak dalej. Nie znam tego języka, więc nie będę się chwalił, ale jest całkiem e, dobre. A akurat po zimnym poranku, teraz na słońcu jest znowu trzydzieści stopni, więc takie schłodzone, zmrożone jak najbardziej. Toaleta. To jest chyba kapelusz, chyba męska, a to jest pantofelek. Idę tam, gdzie kapelusz.
Tak. Mm, piękny antrykot. A tu są e, stopy, stopy wieprzowe. Sałatka z wędlinami. Chlebek. Klimatyczna restauracja. E, smacznego. Dobrze tu pojedliśmy sobie. Doj, dobrze pojedliśmy sobie. Na słońcu czterdzieści cztery czterdzieści pięć stopni. Pora ruszać dalej. Mm. Zbieram komary prosto na GoPro i na kasku. A teraz takie chwilowe zatrzymanie na zakręcie. Co to będzie? Nic nie będzie. Mała przerwa. I jedziemy dalej. Zmęczenie już bierze górę troszeczkę od tego słońca. Ciągle trzydzieści parę stopni. I zakręty, i kampery, i trzeba zwalniać. Więc yy, oby bezpiecznie jeździć. Szczególnie w dwie osoby z ładunkiem, więc yy, pomału, powoli. A jest pełno tych takich pocisków motocyklistów, co zasuwają na kolanie po tych zakrętach. Tylko bzium, ale na lekko.
trzydzieści siedem stopni. Już od początku wyprawy jest tysiąc trzysta siedemdziesiąt sześć kilometrów. Zaczęliśmy jak było osiemset, więc już trochę przekręcone. Drugi dzień. Pół dnia już po Hiszpanii. Część katalońska. Jest dobrze. A starsza pani? No nie narzekam. Co najwyżej jakaś śrubka się czasem odkręci, ale to chyba jest norma w tym wieku. Popierduje strasznie, jak odpuszczam gaz, zjeżdżając, hamując silnikiem. Tu się nie poci, tam się nie poci. Piękne zakręty. I te drogi profilowane.